Tej rozważania. Jak dobrze pamiętamy, też ukazała się ta książka pod tytułem Od Joanitów do ratowników. Między innymi też wielu tam się na to było tych właśnie autorów, ale główny wasz tutaj pierwszy druh, właśnie Steuer. Między innymi tak, jak tam czytamy w tym te dzieje strażaków tej ziemi raciborskiej, ta publikacja się ukazała na 160 lat pożarnictwa właśnie w Raciborzu. A zakon Joanitów udzielał się w średniowieczu. Tutaj miał swoją konturię właśnie w Makowie. Udzielał pomocy chorym, ludziom szczególnie będącym w drodze do Jerozolimy, a jego klasztory ze szpitalami zaczęły też powstawać w całej Europie. Dziś właśnie pierwszej pomocy przedmedycznej, szczególnie w nagłych zdarzeniach, kolizjach, szczególnie w kolizjach drogowych, w tej wiosce koło Pietrowic Wielkich, tak czytamy, wiemy dobrze, tu w tej waszej właśnie gminie. Dlatego i wy też bądźcie nadal tymi następcami tych Joannitów, którzy też możemy powiedzieć wtedy już w średniowieczu, tych pierwszych ratowników, którzy udzielali tej pomocy. Dlatego w tym dniu dzisiejszym waszego jubileuszu życzę wiele łask, błogosławieństwa Bożego, opieki waszego świętego Floriana w tej służbie, bo to jest służba Bogu na chwałę, a bliźniemu na ratunek. Strażacy druhowie z miast i wsi czuwają, by człowiek bezpiecznie mógł żyć. Amen.
Módlmy się za Ojca Świętego Franciszka, aby Bóg zachował go w zdrowiu i bezpieczeństwie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, wieczny Boże.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą.
Wyśpiewać mu wdzięczne Te Deum laudamus. Obchód rocznicy jest zawsze okazją, żeby pogratulować. Gratuluję tutaj mieszkańcom Gródczanek tych 90 lat istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej. Ale też zawsze to jest czas życzeń. Życzymy zawsze zdrowia. Też życzę takiego zdrowia tej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, to znaczy, żeby się rozwijała nie tylko pod względem sprzętu, ale też i ludzi, osób, które będą gotowe się chętnie zaangażować, włączyć, bo chyba w naszych czasach z tym jest coraz większy problem, aby byli chętni ludzie, którzy by chcieli się dla innych zaangażować, dla innych poświęcić. I tego Wam życzę, by cały czas ta jednostka się rozwijała, by służyła tej waszej, tej małej społeczności miejscowości Gródczanki. Niech Boże błogosławieństwo, które żeśmy upraszali w czas tej Eucharystii, spocznie na Was, na wszystkich strażakach, ale też i na całej miejscowości. O to też jeszcze będziemy prosić w tym końcowym błogosławieństwie. A potem będzie się formowała procesja, czy procesja, pochód. Wtedy już strażacy pokierują, ustawimy się i ruszymy do Gródczanek tam pod remizę strażacką. Pan z wami.
I z duchem Twoim.